Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do drugiej części recenzji smartfona myPhone Fun osiem. Jest to, jak wiecie, nowość na naszym rynku, aczkolwiek jest to telefon bardzo mocno budżetowy. Został on wyceniony na dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych, także też musimy patrzeć na niego właśnie przez pryzmat ceny. Telefon całkiem przyzwoicie wyposażony, ponieważ mamy tutaj na pokładzie L T E, mamy Androida w wersji Go Edition, czyli tego przeznaczonego właśnie do telefonów o słabszej specyfikacji. Mamy całkiem niezły ekran I P S pięć cali o niezłych kątach widzenia. Także myślę, że pomimo tej niskiej ceny, myślę, że ten telefon ma szansę zyskać popularność, szczególnie wśród użytkowników, którzy potrzebują właśnie taniego telefonu do takich podstawowych zastosowań. No okej. W pierwszej części zobaczyliśmy sobie budowę tego telefonu, pokazałem Wam, jak on został wykonany. Zobaczyliśmy sobie takie podstawowe menu tego telefonu, natomiast dzisiaj chciałem się zająć dokładnie omówieniem poszczególnych funkcji, jakie ten telefon posiada, co tutaj możemy się po tym telefonie spodziewać. Przede wszystkim, tak jak wspominałem, mamy tu Androida Go, czyli tego nieco okrojonego, tą lżejszą wersję systemu. Tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o górną belkę. Co ważne, mamy dwie karty SIM, które pracują oczywiście obie w technologii L T E. Pasmo, jeżeli chodzi o L T E, to jest od osiemset do, sprawdźmy sobie tutaj, do dwa tysiące sześćset megaherców, także myślę, że nie będzie problemu, jeżeli chodzi o łączność z naszymi sieciami komórkowymi. Przejdźmy sobie może na początek do funkcji tego telefonu. Ja Wam troszkę pokazywałem w ostatnim odcinku, natomiast dzisiaj zajmiemy się tym troszkę bardziej szczegółowo. No i zobaczmy, jeżeli chodzi o sieci, internet, tutaj bez zmian tak naprawdę. Mamy tutaj podstawową informację o sieciach Wi-Fi, sieciach komórkowych, o użyciu danych, dostęp do kart SIM i tak dalej, i tak dalej. Co tutaj istotne? Przede wszystkim, jak widzicie, mamy możliwość korzystania z funkcji Dual SIM. Możemy zainstalować obie karty. Możemy przypisać, do której karty ma być przydzielona transmisja danych. Możemy też wybrać, z której karty mamy korzystać, jeżeli chodzi o S M S-y, o połączenia. Także zarządzanie funkcjami SIM tutaj jak najbardziej jest OK. Oczywiście możemy sobie też sprawdzać użycie danych, przeglądać te wszystkie wykresy, zarządzać tym wszystkim. Możemy tworzyć hotspoty. Także praktycznie, jeżeli chodzi o funkcjonalność, nie różni się od pełnej wersji Androida. Jeżeli chodzi o dalsze funkcje połączenia, telefon wyposażony oczywiście jest w funkcję Bluetooth, mamy możliwość przesyłania ekranu, usługa drukowania, no i to by było tyle mniej więcej. Z pozostałych rzeczy oczywiście aplikacje, powiadomienia, tego nie będę Wam teraz pokazywał. Bateria nie jest duża, co zresztą widzieliście w poprzedniej części, dwa tysiące miliamperogodzin.
Ale ten Android w wersji Go Edition, słabszy procesor, ekran o nie aż tak dużej rozdzielczości powodują, że spokojnie jesteście w stanie przez jeden dzień pracować na tym telefonie bez konieczności podłączania ładowarki. Przejdźmy sobie dalej. Wyświetlacz, jeżeli chodzi o wyświetlacz, poziom jasności możemy sobie regulować i teraz jeżeli chodzi o te minimalne podświetlenie, bardzo dobrze wypada ta matryca, nie przeszkadza, jeżeli chodzi o czytanie wiadomości gdzieś wieczorem. Natomiast jasność maksymalna mogła być troszeczkę większa oczywiście, aczkolwiek nie jest źle. Do dyspozycji mamy też automatyczną regulację jasności. Tapety uśmienie to już myślę, że jest standardowo jak w innych telefonach. Harmonogram wyłączania, włączania, profile, pamięć wewnętrzna. Pamięć wewnętrzna. Ja sobie teraz zainstalowałem już kilka aplikacji. Do dyspozycji mamy ogólnie szesnaście giga. W tym momencie pozostało nam sześć dwadzieścia sześć jest wykorzystane, ale to jest spowodowane tym, że zainstalowałem sobie kilka benchmarków, także tej pamięci jest nieco więcej na nasze dane. Aczkolwiek polecałbym jednak rozszerzenie tej pamięci za pomocą karty microSD, tym bardziej, że w tym telefonie, jak może pamiętacie z poprzedniego odcinka, nie musimy rezygnować z funkcji Dual SIM, chcąc rozszerzyć jego pamięć właśnie kartami microSD. Ok. Lokalizacja i blokady. I tutaj sobie zobaczmy do tej zakładki, ponieważ jest tu jedna, jedna ciekawa sprawa, a mianowicie yy, mamy tutaj rozpoznawanie twarzy. W telefonie za dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych mamy rozpoznawanie twarzy. Yy, ja sobie to troszkę testowałem, no niestety nie działa to tak dobrze jak w telefonach yy, z wyższego, wyższej półki cenowej. To rozpoznawanie tak naprawdę w moim przypadku działało raz na trzy cztery razy, także skuteczność była dość słaba, ale być może Wam się uda to ustawić jakoś lepiej, lepiej zeskanować Waszą twarz i to rozpoznawanie będzie działać troszkę lepiej. Także zbyt dużo sobie po tym nie obiecujcie, aczkolwiek na plus, że taka opcja w telefonie za taką kwotę się znalazła. Przejdźmy dalej. I ostatnia zakładka system, to Wam pokazywałem już w poprzednim odcinku. I w zakładce o informacje o telefonie możemy zobaczyć sobie wersję Androida osiem jeden zero i aktualizację zabezpieczeń bardzo aktualne, ponieważ ze stycznia tego roku, także myślę, że nie jest źle. Znając produkty MyPhone'a, można liczyć, że te aktualizacje przynajmniej przez jakiś czas będą się jeszcze pojawiać i będziemy mogli ten telefon sobie aktualizować. Jeżeli chodzi o te podstawowe funkcje, widzieliście już aplikacje wyglądają. Jak widać, troszkę YouTube przybyło, a sobie troszkę chciałem potestować ten telefon. Niestety Antutu nie jest w stanie przejść całego testu, także nie mogę Wam powiedzieć, jakie wyniki tego telefonu są w Antutu. Inne benchmarki udało mi się uruchomić, te wyniki były adekwatne do praktycznie ceny tego telefonu, także tutaj nie spodziewajcie się po tym telefonie jakiejś super wydajności. Jest to telefon przeznaczony głównie do przeglądania internetu, do prowadzenia rozmów telefonicznych, do sprawdzenia poczty, ewentualnie odtwarzania filmów na YouTubie, co za chwileczkę Wam też pokażę. Z takiej aplikacji oczywiście kalkulator, kalendarz podstawowych, mamy też radio F M, mamy rejestrator dźwięku, także jak na telefon budżetowy myślę, że jest jak najbardziej ok. Wyjdźmy sobie z aplikacji. Te moje aplikacje też, które mam zainstalowane obok. Zobaczmy sobie, jak działa taka sieć Wi-Fi. W tym momencie jesteśmy jakieś kilkanaście metrów od routera, dzieli nas od tego routera jedna ściana z cegły i jak widzicie, sygnał na bardzo dobrym poziomie, także jeżeli chodzi o kartę Wi-Fi w tym telefonie, jest ona naprawdę dobrej jakości. Karty G S M też działają całkiem nieźle, nie miałem problemu z łącznością, połączenia były stabilne, także myślę, że tutaj też jest wszystko jak najbardziej w porządku. Jeżeli chodzi o G P S, w pomieszczeniu jest problem ze złapaniem fixa, nawet stojąc blisko okna, natomiast na zewnątrz, jeżeli sobie wyjdziemy, to ten G P S działa całkiem poprawnie, także możecie spokojnie tego telefonu używać jako nawigacji, gdzieś instalując, czy to jeżdżąc na mapach Google, czy też instalując jakieś inne mapy samochodowe. Bez problemu możecie ten telefon też do takich zastosowań wykorzystać. Chciałem Wam pokazać jeszcze, jak wygląda sklep Play i jak widzicie, w górnej linijce mamy aplikacje polecane na ten system, czyli na system Android Go. Są to wszystkie aplikacje w wersji Light, czyli tej lekkiej, okrojonej, także myślę, że warto takie aplikacje sobie przeglądnąć i te, które nam będą potrzebne, sobie zainstalować. Aczkolwiek bez problemu też zainstalujecie wszystkie inne aplikacje, niekoniecznie dedykowane do systemu Android Go. One też będą działać, oczywiście wówczas wydajność tego telefonu będzie nieco słabsza. Jeżeli chodzi o płynność działania, zobaczcie sobie, naprawdę nie jest źle, ta wszystko działa dość płynnie, wszystko jest responsywne. Natomiast jeżeli chodzi o prędkość otwierania poszczególnych aplikacji, no to jak widzicie, chwilkę to trwa. Nie jest to tak błyskawiczne jak w telefonach z wyższych segmentów cenowych, ale myślę, że też nie jest to jakimś większym problemem. Zobaczcie sobie teraz przeglądarkę. Jeżeli chodzi o ładowanie stron, jak najbardziej ok. Strony się ładują poprawnie, responsywność jest też ok. Możemy się przełączać pomiędzy otwartymi kartami, natomiast nie możemy tego robić przesuwając tradycyjnie tutaj ekran w prawo czy w lewo. Musimy wejść do konkretnej strony, ona nam się dopiero ładuje jak gdyby od nowa, ale jak widzicie, to ładowanie całkiem ok. Myślę, że też ta płynność działania, oczywiście nie jest to płynność na poziomie telefonów z wyższych segmentów cenowych, ale myślę, że do podstawowych zastosowań jak najbardziej wystarczająca.
To ładowanie stron jest ok, strony się poprawnie wyświetlają. Dobrze wygląda tutaj czcionka, dobrze wygląda kwestia powiększania, pomniejszania. Pokażę Wam jeszcze, jak ten telefon spisuje się, jeżeli chodzi o odtwarzanie multimediów. Spróbujmy sobie uruchomić YouTube. No i tutaj też widzicie, jak ta aplikacja się otwiera. No oczywiście nie jest to tak szybko, ale też nie musimy na to czekać jakoś specjalnie długo na otwarcie tej strony. Spróbujmy sobie jakiś film tutaj uruchomić. Zobaczcie, jakość maksymalna siedemset dwadzieścia p, to jest wszystko, co możemy ustawić. Natomiast jeżeli chodzi o wyświetlany obraz, no zobaczcie, myślę, że naprawdę niezłej jakości. Posłuchajcie sobie też dźwięku. Jeżeli chodzi o głośnik, tą głośność maksymalną, to ona tutaj nie wypada jakoś najlepiej, ten głos jest dość słaby, dość cichy. To podstawowe zastosowanie oczywiście wystarczy, ale raczej polecałbym wam słuchanie tutaj muzyki za pomocą słuchawek, czy też poprzez zestaw Bluetooth, jakiś głośnik zewnętrzny. Jakość obrazu, jak widzicie, trudno tutaj jej cokolwiek zarzucić. Dobre odwzorowanie kolorów, płynność odtwarzania, bardzo dobre kąty widzenia, jeżeli chodzi o ten wyświetlacz. Także do takiego odtwarzania filmów z YouTube'a jak najbardziej myPhone Fun osiem będzie się Wam sprawdzał. A może teraz pokażę Wam jeszcze aplikację do aparatu, do kamer, bo tego Wam nie pokazywałem, a często o to pytacie. Aplikacja dość rozbudowana. Jak widzicie, mamy tutaj funkcję H D R-u, mamy tutaj dużo ustawień, które możemy sobie tutaj wysunąć z tego bocznego paska. Możemy korzystać z trybu automatycznego, możemy korzystać z trybu ręcznego. Zobaczcie sobie, tutaj jest ustawień w trybie ręcznym, możemy regulować balans bieli, I S O, możemy korzystać z tych trybów światło dzienne, zachmurzenie, żarówka yy, i tak dalej. Yy, kolejne funkcje zdjęcia seryjne, zdjęcia panoramie. Możemy też korzystać z scen. Zobaczcie, akcja, normal, pionowo, poziomo. Możemy też zdjęcia audio wykonywać. Mamy też sporo filtrów, jak na tego typu aplikacje w takim telefonie. Co ponadto, mamy też skaner Q R, to też rzadko się zdarza, jeżeli chodzi o tego typu rozwiązania. No i cóż, mamy też na przykład tryb nocny, który nam poprawia jakość zdjęć wykonywanych nocą. Także jak widzicie, tych ustawień, pomimo iż tutaj jest to telefon bardzo mocno budżetowy, jest naprawdę dużo. Możemy dużo tutaj z tego telefonu sami tutaj uzyskać. Natomiast jeżeli chodzi o jakość zdjęć, no to nie oszukujmy się, ta jakość zdjęć nie będzie jakiejś super jakości, ponieważ no jak wiecie, telefon jest mocno budżetowy i ten aparat też nie jest najwyższej klasy. Jest to tylko pięć megapikseli z tyłu, dwa megapiksele z przodu. Ja zrobiłem kilkanaście zdjęć tym telefonem. Te zdjęcia oczywiście są dostępne na naszej stronie w w w kropka smart test kropka p l, naszej recenzji. Także zachęcam też do zapoznania się z tą recenzją. Tam będziecie mogli dokładnie sobie te zdjęcia poprzeglądać, no i ocenić, czy taka jakość jest dla Was odpowiednia. O ekranie wyświetlacza powiedziałem Wam już troszkę wcześniej. Moim zdaniem całkiem niezły ten wyświetlacz, dobre odwzorowanie kolorów, dobra jakość obrazu. Dotyk też działa jak najbardziej ok, aczkolwiek tutaj muszę Wam wspomnieć, że ten dotyk jest jedynie dwupunktowy, tak żebyście też o tym pamiętali, ponieważ no, często zdarza się, że potrzebujemy korzystać z właśnie z większej ilości punktów dotyku, no i niestety tutaj zobaczcie sobie, mamy dostępne tylko dwa, także o tym pamiętajcie. No dobrze, poznaliśmy podstawowe funkcje tego telefonu, zobaczyliśmy sobie, jak ten telefon się spisuje. Pozostało nam w takim razie odpowiedzieć na pytanie, jakie są mocne i słabe strony tego telefonu, dla kogo ten telefon oczywiście jest przeznaczony. Pamiętajmy, że telefon jest telefonem bardzo mocno budżetowym, kosztuje zaledwie dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych, także też nie oczekujmy, że ten telefon będzie świetnie spisywał się w grach wideo, że będzie on działał bardzo szybko, że będzie bardzo wydajny, ponieważ oczywiście tak nie jest. Natomiast za dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych otrzymujemy naprawdę nieźle wykonany telefon, też przyzwoicie wyglądający, jeżeli chodzi o design. Telefon wyposażony w niezły wyświetlacz pięć cali I P S o bardzo dobrych kątach widzenia, niezłym odwzorowaniu kolorów, dobrym kontraście. Jedyny minus to może ta jasność maksymalna, która mogła być nieco większa, ale myślę, że z tym nie będzie problemów, także to na pewno na plus. Dużym plusem jest łączność L T E. Możemy tutaj zamontować dwie karty L T E, możemy korzystać właśnie z dwóch kart z funkcji Dual SIM-a równocześnie z kartą micro S D rozszerzającą nam pamięć tego telefonu. Pomimo iż telefon nie posiada jakiejś mocnej specyfikacji, tutaj jak widzieliście ta specyfikacja jest no, bardzo przeciętna, żeby nie powiedzieć, że jest słaba, to jednak dzięki temu Androidowi Go on naprawdę potrafi całkiem płynnie działać. Jak widzieliście tutaj ta płynność otwierania aplikacji to naprawdę działa całkiem nieźle. Jak widzieliście, telefon dobrze radzi sobie z otwieraniem filmów z YouTube'a w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p. Obraz jest płynny, bez artefaktów, dobre odwzorowanie kolorów, także bardzo przyjemnie się na tym telefonie ogląda tego typu materiały. Dobrze działa przeglądanie internetu, te strony otwierają się w miarę szybko, dobrze są renderowane, dobrze tutaj działają, jeżeli chodzi o płynność ładowania poszczególnych aplikacji, także tutaj do internetu też jak najbardziej ten telefon mogę Wam polecić. Co ponadto, dobrze działa z klientami pocztowymi, dobrze spisuje się też, jeżeli chodzi o zasięg Wi-Fi. Jak widzieliście na tych testach, Ta karta Wi-Fi jest naprawdę dobrej jakości. Telefon bez problemu możecie też wykorzystać w samochodzie jako nawigację samochodową, czy to z mapami Google, czy to z jakimiś innymi mapami. Tutaj też nie ma z tym problemu. Także jak widzicie, zastosowanie tego telefonu naprawdę jest duże. Jakość rozmów na odpowiednim poziomie, łączność nie jest zrywana, sygnał jest dobrej jakości, także nie mam do tego jakichś większych uwag. Jeżeli ktoś potrzebuje taniego telefonu z szybkim internetem, z niezłym wyświetlaczem, no to myślę, że myPhone Fun osiem może być tutaj dość ciekawą propozycją, tym bardziej, że w tym przedziale cenowym trudno będzie znaleźć coś ciekawszego. Ja się z Wami na dzisiaj już żegnam. Jak zwykle Was proszę o subskrypcję kanału. Jeżeli już subskrybujecie kanał, to kliknijcie ten dzwoneczek przy subskrypcji, ponieważ no niestety często nie otrzymujecie informacji o nowych filmach, które się pojawiają na naszym kanale, a myślę, że warto takie informacje otrzymywać. Jeżeli możecie, to kliknijcie łapkę w górę. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!